Cześć, ja nazywam się Radek Smilgin, pracuję w firmie testerzy kropka p l i chciałbym Wam dzisiaj pokazać, jak rozpocząć pracę z narzędziami automatyczną weryfikacją dostępności. Jest to niezmiernie proste. Każdy z Was, mając podstawową wiedzę na temat tego, czym jest W C A G, czyli Web Content Accessibility Guideline, oraz wiedząc, dlaczego należy testować dostępność, może w bardzo prosty sposób, bardzo szybko rozpocząć pracę z automatyczną weryfikacją dostępności bez de facto instalowania jakichkolwiek rozwiązań. Mamy do tego bardzo dobre narzędzie, dostępne online, więc odwołam się do niego poprzez Google, żeby Wam też pomóc możliwie najłatwiej znaleźć tę stronę. Stronka nazywa się Wave, generalnie tak nazywa się narzędzie, czyli fala, jak nam tutaj ładnie Google podpowiada. Szukając linka pierwszego, najciekawszego, znajdujemy właśnie tą stronę wave kropka webaim, czyli firma, która to dostarcza, no i szybki dostęp do narzędzia. Jak widzicie, od razu na stronie dostajemy miejsce, w którym możemy podać adres internetowy strony, którą chcemy przetestować. Wpisujemy tutaj mm, stronę, którą chcemy. W moim przypadku to będzie strona, na którą teraz pracujemy, czyli M I T C kropka center. Klikamy i dostajemy od razu raport dostępności. To jest rozwiązanie, które stosowane jest przez bardzo wielu ekspertów dostępności, jest też polecane przez tych ekspertów, jest używane również przez testerów dostępności, więc wszystko, co najważniejsze, w nim znajdziecie. Pierwsza podstawowa rzecz to jest panel po lewej stronie. Panel ten daje nam ogólne podsumowanie tego, co podczas samych testów wyszło. Po prawej stronie macie obszar roboczy z stroną, na której testy są przeprowadzane. Dodatkową wartością z posługiwania się tego, tym narzędziem jest to, że mamy tutaj bezpośrednio w obrazie strony osadzone informacje, które mm, są wynikiem samego audytu. No i teraz, jakie są te najważniejsze elementy, które wychodzą z tych testów? Najważniejszym elementem zawsze będą errory. Jeżeli pojawia się error, to możecie z dużym prawdopodobieństwem założyć, że ta strona konkretna, którą testujecie, nie przeszła testów dostępności. Czyli gdyby ktokolwiek chciał stwierdzić tak w jednym krótkim sprawdzeniu, czy wasze oprogramowanie jest dostępne, czy też nie, to pojawienie się errora zasygnalizowałoby, że z dużym prawdopodobieństwem nie jest. Oprócz tego mamy jeszcze że mamy takie dwa ogólne errory, które zaraz będę wyjaśniał. Są jeszcze errory związane z kontrastem, które też są złamaniem pewnych reguł dostępności, reguł wcagowych. Do tego wszystkiego mamy cztery alerty, czyli jakieś informacje na temat pewnych rzeczy, które potencjalnie mogą być problemami i będą wymagały przeanalizowania, osiemnaście feature'ów, dwadzieścia dwa elementy struktury i piętnaście elementów ARIA. ARIA, czyli języka znaczników, który pomaga technologiom asystującym w tym, żeby taką stronę internetową przedstawiać osobom głównie niewidzącym lub też niedowidzącym. Czyli widzicie, że sama informacja, którą dostajecie na sam początek, już coś daje. Tak? Ona już potwierdza jakiś poziom jakości tejże strony. W tym wypadku możemy założyć, że ten poziom no, nie jest tak zły, bo te dwa errory to zakładamy, że to są jakieś dwa defekty, które jesteśmy w stanie w miarę szybko naprawić, żeby to oprogramowanie poprawić. Kolejnym elementem w ramach tego panelu po lewej stronie są tak zwane details. I tutaj mamy więcej szczegółów na temat problemów, które się pojawiają. Mamy tutaj informacje na temat tych linków, które są zaznaczone jako errory. Klikając w nie możemy zobaczyć, czego one dokładnie dotyczą. No i widzimy tutaj, że jest coś oznaczone jako pusty link. Możemy nie wiedzieć, czym jest pusty link. W związku z tym e, mamy tutaj ikonkę i, która powinna nam dostarczyć dodatkowe informacje, tak zwane references. Czyli jeżeli jakieś reguły dostępnościowe zostały złamane, a wy nie wiecie, dlaczego one zostały złamane, no to w języku angielskim możemy sobie doczytać. Dodatkowo Wave mapuje te reguły na reguły wcagowe, czyli możecie zobaczyć naruszenie której reguły z Web Content Accessibility Guideline tutaj się pojawiło. Tak? W tym wypadku mamy kryterium sukcesu dwa kropka cztery kropka cztery Link Purpose in Context na poziomie A. Idąc dalej w szczegóły, widzimy, że mamy również problemy z kontrastem. To już nawet na samym dole widać, że tutaj coś nie tak z tym kontrastem jest. No i od razu przeskakujemy na ostatnią zakładkę, która pokazuje nam de facto, o jaki problem chodzi. Ten problem wynika z kontrastu między kolorem czcionki a kolorem tła i mamy go na poziomie trzy przecinek dziewięćdziesiąt siedem w stosunku do jednego. Jest to niezgodne z regułą wcagową podwójnego A oraz z regułą W C A G u na poziomie potrójnego A. Defekt po raz kolejny relatywnie prosty do poprawienia. Wracając do szczegółów, mamy też cztery alerty.
Między innymi pewne podejrzenia odnośnie jakości tekstu alternatywnego, to znaczy, że elementy nietekstowe na stronie powinny być opisane w sposób tekstowy. Tutaj narzędzie zwraca nam uwagę, że może nie być to wysokiej jakości opis. Są problemy z nawigacją wynikające z pominięcia pewnych nagłówków, no i jest bardzo mała czcionka, która de facto może być trudna do przeczytania. osiemnaście feature'ów, które zostały znalezione na tej stronie, to między innymi właśnie teksty alternatywne, które zostały przypisane do elementów nietekstowych. Dodatkowy element language, zaraz poświęcę mu odrobinę więcej uwagi, oraz elementy strukturalne, do nich też odwołam się przy okazji kolejności przechodzenia po stronie internetowej. No i na samym końcu mamy wyznaczone te znaczniki ARIA, czyli te znaczniki kodowe, które pomagają technologiom asystującym. Te elementy, jeżeli nie wiemy, czym one są i dlaczego one stanowią pewien problem, otwierają się nam w dodatkowej zakładce, tak? Czyli każde kliknięcie w i jako dodatkowa informacja, która potrzebna jest nam do wyjaśnienia pewnego komunikatu, alertu, czy też do jakiegoś defektu, wszystko to znajdziemy w zakładce References. No i kolejny element to jest order. Order to jest kolejność, w jakiej tabulator będzie przechodził przez tą stronę. Czyli widzimy, że pierwszym elementem jest logo, drugim elementem, który będzie po naciśnięciu taba, co robię równolegle do tego, co mówię, będzie exams. No i teraz naciskając tab jeden po drugim przechodzimy sobie po elementach, które są tutaj opisane, czyli elementach ponumerowanych. Czyli to są te elementy, które są aktywne, które są w tym wypadku linkami lub też boksami, do których można się odwołać. No i tak przechodząc tą tabulacją, kolejne elementy struktury są oznaczane. To samo oczywiście mamy tutaj wylistowane. Pokazuje nam to, jakie elementy są podświetlane. To też jest pewna pomoc dla narzędzi asystujących. Elementy struktury pokazują, jak wygląda nawigacja. Tutaj z kolei odwołujemy się do reguł wcagowych, które mówią o tym, żeby próbować tą nawigację robić w sposób logiczny, czytelny, zrozumiały. No i pojawiające się w H T M L-u nagłówki od H jeden, H dwa, H trzy i tak dalej, jakby strukturyzują tą nawigację. Jeżeli z jakiegoś powodu w międzyczasie pomijamy jakieś nagłówki albo tworzymy strukturę, w której zamiast rekomendowanego nagłówku H trzy zastosujemy H cztery, no to w takim wypadku powinniśmy zastanowić się, czy to jest logiczne, tak? Czy to pomaga w czytelnym przejściu przez stronę, w tym ułożeniu hierarchii i ważności elementów, czy też może być utrudniające. I to jest mniej więcej tyle, co oferuje nam samo narzędzie. Oczywiście, jeżeli byśmy skorzystali z bardziej zaawansowanych funkcji, które są dostępne przez A P I, możemy dostać tego więcej, ale to jest wystarczające. Do takiego pierwszego testu, do tego, żeby naprawić takie podstawowe defekty, to może być enough.
Jest oczywiście też problem z tym narzędziem, jak z każdym innym. Narzędzia nie będą w stanie wykrywać pewnych defektów, pomimo tego, że one są oczywiste. Bazują oczywiście na pewnych regułach, pewnych sprawdzeniach, które na swój sposób są niedoskonałe. I taki defekt, taki problem z tym narzędziem widzimy na tym ekranie. Polega on na tym, że narzędzie sprawdza, czy strona internetowa ma oznaczony język. I tutaj rzeczywiście zostaje to zweryfikowane pozytywnie. Strona internetowa ma wpisany język. Po co to jest? Po to, żeby podpowiedzieć narzędziom czytającym stronę, w jakim języku powinna ją odczytać. Ale ten znacznik jest sprawdzony tylko pod kątem obecności, a nie jego adekwatności. Czyli jeżeli zobaczymy, że tu jest P L, P L, czyli język polski, a cała strona internetowa jest w języku angielskim, to technologie asystujące zostaną zmylone. Jest to false positive, czyli przypadek, który przeszedł fałszywie pozytywnie, zwrócił rezultat pozytywny, a powinien zwrócić rezultat fałszywy, czyli fail, i to nie nastąpiło i to jest poważny problem tych narzędzi. To są rzeczy, które no już człowiek przy takiej ręcznej analizie tych wyników narzędzia będzie mógł, na co będzie mógł zwrócić uwagę i co będzie mógł zaraportować jako prawdziwy defekt. Tyle jeżeli chodzi o narzędzie. Warto już dzisiaj spróbować, jeżeli tylko pracujecie z testami dostępności lub jeżeli chcecie rozpocząć tę przygodę, myślę, że prostszej metody jak rozpoczęcie od Wave'a nie będzie. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.